I witam was serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Baldur's Gate 3. Tak, ostatnio walczyliśmy z wiedźmą, jak pamiętam. I został nam tak naprawdę powrót tam, gdzie byliśmy wcześniej, czyli do tamtych podziemi, chociaż tu jest jeszcze jakieś przejście, chyba z niego jeszcze skorzystam. I zejście na dół, ogarnięcie Nerego, który nas wcześniej rozwalił, tylko że mamy obitą postać, stwierdziłem, że można iść odpocząć.
Time to press ahead.
Nie jest to jakieś tam złe, mamy dużo jedzenia, mamy tak dużo jedzenia, że aż za dużo. Może ktoś będzie chciał porozmawiać dzisiaj.
Maybe it'll bring us closer.
Czemu oni się tak świecą czasami? Nie mam pojęcia. Ciulowo ustawienia pewnie mam.
I was hoping you'd come to chat. What do you need?
Dobra, nie ma chyba nikogo, kto by chciał coś porozmawiać, tak szczerze.
Here we go.
No ale się dziwnie świecą niektórzy czasami.
You recognize the feathered creature. It's the owlbear cub you rescued. The cub's eyes lock onto the food in your hand.
What a delectable little pet. Oh, now look. You've scared off the little snack.
Ej! Nie zjadać mi kurde go. Wszystko wszystkim, ale nie zjadać mi kurde sowo-niedźwiedzia. Sowo-niedźwiedź jest mój. Dobra, trzeba pójść teraz, póki mamy tutaj w miarę spokojne tereny. Tam na górę trzeba wrócić. Przez krainę, która nie jest zbytnio przyjazna. Właśnie możemy się tam teleportować, nie? Zapomniałem. Z obozu goblinów, dobra, z tej spustoszałej wioski można skoczyć. Tych goblinów nie zabiliśmy w ogóle, nie wiem dlaczego, ale niech sobie żyją.
Nie, zobaczymy, co jest tam, a jak nie, to pójdziemy do tych podziemi, tego Nerego pokonać. Będzie trzeba chyba najpierw od startu zacząć walczyć z nimi, żeby, wiecie, nie było tego problemu co ostatnio, że nas wyjaśniają od razu. Bo nam do levelu brakuje jeszcze no 2400 exp, bardzo dużo. Chcę zobaczyć, co tam jest. Tam coś jest. Albo przejście do kolejnego rozdziału też. To wtedy nie idziemy. A jest górska przełęcz, ta.
Something over there.
Dobra, czyli to nie tutaj. Musimy skoczyć do kuźni Gryma i zrobić tam rozwałkę powoli, nie? Z tymi wszystkimi krasnoludami. Od tych zaczynając.
You attacked someone. Only the guards are allowed to do that, as this one is about to demonstrate.
Forever dauntless.
Well, so much for peace.
Ej, nie miało tak być. No kurde, nie! Kliknęło mi.
These wounds taken.
No time to die. You must get up!
Keep a blade close.
Nie chcę pytać, co tu się stało, ale chłop właśnie wyjaśnił nas wszystkich.
That took the edge off.
That hit the spot.
To wam powiem, <laughs> są potężni, jak nas tak wyjechali. Królewski nóż. Spoko rzeczy.
With haste.
Jak już tu jesteśmy, to skorzystamy.
What's hiding here?
Ale ta walka, co tu się stało? <laughs> Czemu on tak nam... Chociaż mój też pięknie wywalił im. To ciekawe, czemu oni nam tak wywalili nagle.
Not everyone subscribe. Not everyone subscribe. You attacked someone. Only the guards are allowed to do that, as this one is about to demonstrate.
No nie, żeś chybił. O kurde, przecież on nas może wybuchnąć teraz.
Step by step.
Survival is all that matters. You've made a grave mistake. This is my time.
Co ty możesz mu zrobić, żeby go zabić?
Take a big swig. Cure you right up.
Jakim żeś cudem znowu chybił?
They won't expect this.
Tak szczerze mówię, nie? Zobaczcie, to jest
Step
Just what I need.
Go ahead. I'm listening.
Nie chciałem gadać, szybko, ruszmy się stąd.
One day I'll catch a break.
Dobra, Astarion, ty możesz się napić.
Is that blood? No, never mind. What path lies before me?
Zabijmy wszystkich po prostu.
You attacked someone. Only the guards.
We'll do it my way.
Mystra Rill.
The blade will not bend.
Tu mi się wydaje, że ona jest. Dobra, nie wiem. Nie widać jej. Kurde, chybiasz ostatnio coś. Ona jest z tyłu. Orzesz, panie.
Battle of wits. With haste. On the victor's path.
Nie zdąży wezwać pomocy.
Get it peckish.
O, księga czarów. Wypierdzieliłem przypadkowo. <laughs> Dzięki za podpowiedź od razu, gro.
Shit! You did it! What now? I know a place. Cross the lake. Should be safe. Won't be needing this poison now that you've offed the pricks. Bet you'll find it handy, though. You're a good one. I won't forget it.
No dobra.
Quite exhausted. A good night's sleep would do me wonders.
Świetnie, ale jeszcze nie idziemy spać.
Mamy jeszcze dużo speli. Ja bym chciał trochę rozciapać tych potionów.
Lovely day, this. For now.
At least things have stayed interesting. Moving in.
Sharp as ever.
Właśnie ty możesz przyzwać demona. Nie mieliśmy naszego demonika małego.
I mind and, well, in it. Moving ahead.
You watch my back, I watch yours. I watch yours. Damn right.
You attacked someone. Only the guard.
Żeby nas teraz nie zepchnęli przez to, że tak się ruszyłem.
The lance board is set. On the victor's path.
Time to push my luck again.
Co panie zrobisz? Masz tutaj samych zabójców. Dobra, Astarion, coś się nie popisujesz ostatnio.
Allow me to demonstrate. No holding back.
No dobra.
Never wanted the easy path.
Teraz się można otworzyć te drzwi w ogóle. Don't touch me.
Easy.
Jest jaką ma bonusy, nie?
Moving.
An eerily chilling scene, this. I suspect many were present at this blighted nightfall feast.
Gorging on food and drink before killing in honor of Shar. Disgusting.
Nie mówcie tego przy wiecie kim. Przy pani od Szar, czyli naszym posępnym sercu.
All's well that ends. Not as bad as it could have. Well, don't mind if I do. Something over there. Can't slow down.
Co to za miejsce? Nie wydaje się bezpieczne.
I smell a trap.
Dobra, przesuńmy ten kamień. Tam coś może być pod nim. Jesteśmy w dziwnym miejscu. Nie wiem, co to za miejsce w ogóle. Coś tu skapuje. O właśnie, jakby coś tu miało się zrespić. Galarety.
May the dice roll in my favor.
Mogę właśnie sprawdzić ogólnie, na co są nieodporne. Odporność na elektryczność i na obrażenia cięte. Dobrze wiedzieć.
I wonder if this is worth the cost. Very well.
No holding back. No time to waste.
Nawet ten skill jest mocny, to wampir. O, jeszcze jeden to glut jest. Ożeż, kurde, nie wiedziałem. 15 mi zadał. Co oni tyle biją? A tam skarb jakiś jest.
On my way.
Się chyba opłaca.
Death is but a word away. On my way.
1 HP, serio.
Let's go.
O, ty skaczesz wysoko przez tę umiejętność.
Forever
Powalona akcja, nie?
Today you fall. Unleash me.
Dobra, dziwne gluty.
Don't waste a step.
Sharp as ever.
I've got a long road ahead. Might be useful. No traps, please.
Czekajcie, zobaczmy, co tam jest. Ciężka skrzynia.
These boots have seen everything.
Ciekawe, co to za miejsce. Czy tutaj coś jeszcze jest? Jakieś znowu tajemne wrota, żeśmy wleźli. Bóg wie, co tutaj może być. Możemy w ogóle wskoczyć. Nie, jednak nie mogę. Świeca lot. Nie wiem, ale ładnie świeci, więc już ją wezmę. Okej, co to za miejsce? Wow, what the fuck is this place? Dosłownie, nie mam pojęcia, gdzie jestem.
Seems simple enough.
What a day. With pleasure.
Tam z boku jest wejście, ale mamy to Astariona. Co ty gadasz? Astarion nie zrobił tego? Że mamy narzędzi tyle, że możemy używać i używać.
Still breathing, despite everything. Best be on my way.
Czekajcie, a tu są jeszcze te kryształy.
Maybe I need more pockets.
Ciekawe miejsce ogólnie. Bo to jakiś plecak w ogóle na górze. Tu ktoś jest. Filomena. Odręczna mapa.
No to już nie zobaczę, nie widzę tej notatki. Siema Filomena.
Hold it! I swear to Iron Hand. One more step and I blow us to chunks.
An ashen scent fills the air.
A to jest ona!
The barrel is filled with smoke powder, but the scent is acrid, as if contaminated somehow. Or much, much more concentrated.
Hells, whatever you do, don't set her off.
Shut your mouth, Hoon, or I'll shut you down.
Filomena jak mnie ma. Co tu się dzieje?
Drach! Dropping my name like your cultist arse knows me, like we're friends. I know what you are. One of Nia's cult goons. Sailed right in. Better to die in this shit heap than rot in Moonrise. You want me? Come get me.
O, przysłała mi Labrida, perswazja. Mam nadzieję, że masz, kurde, inspirację. Jedną, Boże. Na szczęście.
Laridda. Ruddy mind games. I know all about your tricks, true soul. Shit. I can't do it. Go on. Drag me to Moonrise. I'll make you cult nutters suffer.
Nie chcę ci nigdzie zabierać.
Well, aren't you sweet? I'm not stupid, you know. No such thing in Grymforge as kind hearts. Spit out what you want and let's be done with it.
Twojej pewności, że potrzebuję trochę prochu.
You want to waste rune powder on... Look, you have no idea what you're dealing with. Any true Iron Hand would trade their life for a grain of this stuff. It's the whole damn reason we're here, and I'm not leaving without it. But let me go. Maybe I'll spare you a vial.
Historia, dawaj, spróbujmy. O, udało mi się, o kurde.
Rune powder is gnomish folklore, an explosive of awesome power handed down to the gnomes by their war god, Gerdel Ironhand, a formula so dangerous it was stricken from history, if it ever existed to begin with.
Projekt chroniczny, myślałem, że to bajka dla dzieci.
Huh. We've heard the same ones, I bet. A fistful of fire that can turn cities to dust. Well, it's real. And I need to bring it back to Baldur's Gate. I'd rather my clan were with me, but the mission comes first. A vial's what I can spare you.
Muszę się dowiedzieć więcej o twojej wieży, mam ci pomóc odejść.
Look, we're freedom fighters. We need this powder to prove a point. To people who really need a point proven to them. Let me go, and you'll be on the right side of history. That's all I can say.
Zgoda.
Listen, you see Laridda at the dig? Tell her I'm dead, impaled, half-eaten. I don't care. Make up a story.
She's leaving. Laridda will be heartbroken.
Porzuciłabyś ukochaną osobę, jesteś bardzo okrutna.
Beloved. I might have been hers. She sure as hell wasn't mine. I'm getting the rune powder back to Baldur's Gate. Alone.
No dobra, no. Piękne miejsce w ogóle, nie? Zapierdzielam te rzeczy, nie wiem. Czuję się fajny, to zapierdzielam. Trzeba przerzucić trochę znowu rzeczy, znowu mamy ich za dużo. Albo za dużo trzeba będzie posprzedawać. Będę musiał zrobić przed odcinkiem sprzedaż niezłą. Może tu jeszcze się uda z tymi ogrami, orkami porozmawiać.
What's in here?
I posprzedawać większość śmieci.
Looks empty.
Ale ciekawe miejsce. Myślę, że ogólnie wrócimy tam, gdzie byliśmy.
Let's see.
I se zakończymy. Że w kolejnym odcinku zrobić tam rozpierdzieluchę. I jakoś to ogarnąć.
Open up.
Teraz nie chcę chyba. Ale niezła jazda, niezła jazda się tu dzieje. Kurde, muszę tutaj zejść głębiej, głębiej.
O, ładnie są zrobione te lokacje, nie? Strasznie ładnie, wszystko tak dopracowane. Dobra, trzeba będzie wytępić resztę obozu, tylko ja spróbuję się pohandlować tam z handlarzami jeszcze przed kolejnym odcinkiem. Albo będę z wami szedł. Ja was żegnam, do zobaczenia do kolejnych odcineczków i... Co mogę powiedzieć? Cześć!